Ładne scenki, a ja nie nagrywam. Tu się na mnie patrzy Jerzynka z wielką uważnością, aż się robię rachunek sumienia, czy wszystko dobrze zrobiłam dzisiaj. Takie oto spojrzenie jest. Dzieciaki się bawią oczywiście przy kuwetach. Mamusia wróciła od weta i wszystko jest ok, nic się nie dzieje. Nie ma żadnego płynu w brzuszku. Ma trochę powiększone węzły, ale to normalne po zabiegu. Także bardzo się z tego cieszę. A dzieciaki się też cieszą, ale fajnie ją witają za każdym razem. Cześć, Niuńka. Hej, dasz łapcie? O tak, pięknie, daj łapeczkę. No daj. No daj łapeczkę. <laughs> A co to za jakieś takie? No a ty jesteś już taka piękna. Coś niesamowitego. One się robią cudowne w tej chwili. Aż zazdroszczę przyszłym domkom. <laughs> A, drapaczki muszą być. O, ale takie są cudne scenki. Zobaczcie, te pary właśnie tak parami mają znaleźć domek. I bliźniaki po lewej mają, a nie bliźniaki po prawej nie mają. <laughs> Ale zaraz się wymieszają wszyscy. Pięknie. I taki tu jest fajny świat koci. Muszę posprzątać tutaj, ale może wieczorem się zbiorę. Zobaczymy, akurat będę miała siłę, nie? Na razie idę sprzątać w chałupie, bo mam dramat. No jeszcze do pracy muszę troszkę wstąpić na chwilkę. Jakie tutaj są buziaczki. Jakie buziaczki. No, zobaczymy. Zobaczymy, co się tu uda, a co się nie uda. Bo my tutaj próbujemy zamiatać, sprzątać koci pokój. I zobaczymy, co też się wydarzy. No, Malinka nie zjadła. To jest coś dziwnego, że ona nie zjadła. To ja się już od razu martwię. Ale z drugiej strony tyle zjadła. Popołudnia jest jeszcze, przecież zostawiłam. Tak, to nie ma się co martwić.
Uwaga, dzieciaczki, uwaga. Zamiatamy tutaj, robimy kupkę śmieci, tak. Tu zamiatamy i tu zamiatamy. No i nie wiem, czy to coś widać na tym filmiku, czy nie widać, jak one się zachowują. Naprawdę ciężka sprawa. Czekajcie. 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 Tu idzie. Tu idzie. Jak tu sprzątać w takich warunkach? Jak tu można w takich warunkach sprzątać? Przecież to bez przerwy rozwalone wszystko będzie. Tak? <laughs> Czekajcie, inaczej jakoś ustawimy tą kamerę. O, trochę za późno, ale włączyłam teraz taki widok. Zobaczymy, co to widać, co tu widać. Przepraszam, panieneczkę. Przepraszam, panieneczkę. Tutaj się pchają oczywiście do miotły. Pchają się. Tak? Zaraz będziemy, wiecie co robić? Myć podłogę, to dopiero się będzie działo. No. O buziaki moje. Także chyba najlepiej jednak z tego wszystkiego jest taki normalny widok na koteczki. A zaraz będziemy myć podłogę, to zobaczymy, jak to zrobić, żeby było dobrze. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Sio, sio, ti, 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 ti i ti, ti, ti. No, walczysz? Stajesz do walki miotełką? A ty co, Jerzyneczka? Hmm? Bardzo są zainteresowane. Dobra, robimy przerwę. No dobra, zaczynamy mycie podłogi, czyli jakąś tam czynność, która powinna troszkę zainteresować bączuszki moje. Ciekawa jestem, czy zainteresuje. No już się gromadzą, się gromadzą się bączuszki. Gromadzą się tutaj. Gromadzą się. Co tu się dzieje? Mycie podłogi, łapki się będą ślizgać. Tak? Tak będzie fajnie. Co tu jest na tej podłodze? Co tu jest? No, jak to wygląda? Jak to wszystko wygląda? Fajnie. No, a kto się będzie ślizgał? Kto się tutaj będzie ślizgał? No, co to jest? Co tu ma być?
Oj, przepraszam, ty tam siedziałaś? Ja nie wiedziałam, że ty tam siedzisz. Przepraszam ciebie. No. Kto się będzie bawił? Widzicie tam te, jak to się nazywa, groźne koty nastroszone? To agreść? Nie, to poziomka. Poziomka taka groźna. Poziomka taka groźna. Ojej, ojej. No. A tu zobaczcie, mamusia jest już po zabiegu, a pozę ma wciąż taką rujową. Zaraz się rozsuną, to może będzie widać. O, taką rujową ma pozę. No dobra, zrobimy inaczej. Dobra, może tak troszkę. Troszkę tak, troszkę śmak. No, proszę, proszę. Zainteresowani jesteście bardzo, bardzo, bardzo. No, tutaj jeszcze jeżyneczka sobie patrzy, taka kochana. Patrzcie, jak Aronia, jaki irokez. Jaka nastroszona dziewczyna. Jaka nastroszona. No pięknie, Agres, ty na ciebie to można liczyć. <laughs> Na ciebie to można liczyć. Łapki się ślizgają? Jakie to fajne, nie? Że się tak ślizgają. Takie inne. <laughs> No pięknie po prostu. Co tam się dzieje? Jak te łapeczki się ślizgają? No, jak tam? Aha, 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 jaki on jest bojowy chłopczyk. Jaki on jest bojowy. Złapałeś tego mopa? No co ty? No. Kto tu jeszcze się bawi? Kto tu jeszcze się bawi? Kiepska coś zabawa. Tylko agreścik reaguje tak jak trzeba. Kiepska, kiepska, kiepska. Pewnie jak wyłączę kamerę, to zaraz się zacznie bardzo fajna. Dobra, Niunki. Ja posprzątam porządniej troszeczkę, dobra? Ale was tu jest. Co? Malineczka śliczna, śliczna, taka kochana. Śliczna malineczka, tak. Śliczna. Piękna. Kochana malineczka, tak, bardzo kochana. Bardzo. No.
Co ty, poziomka? Co ty takie jakieś wygibasy? Co? Uuu, Godzilla była. Trochę nie wiedzą, jak się zachować. Jak się tu zachować? Co tu robić? Co to ma być wszystko? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Czekajcie, dam wam jakąś piłeczkę. Proszę. No. Kto będzie się bawił piłeczką? Ślicznie, ślicznie. Co ta poziomka wyprawia? Widzicie to? Jakieś ataki takie bokiem. Ona jest kokietka, naprawdę niezła. Dobra, to wy się troszkę bawcie. Tam za kuwetami na razie nie sprzątamy. Widzę? Tam nie. Tylko tu. No. Tu sprzątamy, tu, tu, tu. I teraz pójdę, jeszcze przyniosę świeżą wodę. No, przepraszam, muszę wyjść. Bardzo pana przepraszam. Proszę się udać w tamtą stronę. Rozrabiacie bączki, tak? Rozrabiacie, fajnie. Nie wiem, co tu się nagrywało. Mam nadzieję, że coś fajnego. No i teraz dla koteczków niespodzianka, bo u mnie już nikt nie korzysta z tego. To niech one się pocieszą, bo Majeczka nie korzysta. Zobaczcie, co ja dla was tu przyniosłam. Co ja dla was tu przyniosłam? Czy to jest fajne? Czy to jest godne zauważenia? O, jeden kotek zauważył. Czy poziomeczka zauważy? Zauważy. Kotki bardzo lubią spać tutaj, wiecie? Bardzo, tylko musimy tak ustawić, żeby nie zasłaniało całego pokoju.
No, bardzo lubią koteczki spać. A ty, kolego, chciałam coś, ty jesteś spostrzegawczy jak to mężczyzna, prawda? Nowość. Tego tu nie było cały czas. Tak jest. O, zauważył. Koleżanka zauważy? No, coś się tu dzieje. Patrzą. Zainteresowane. Koteczki. Tak. W tunelu zwiedzanie. Tu jest taki fajny, widzisz, o, dzyndzelek do zabawy. No łażą, łażą. No, Aronia też się zainteresowała, także będą miały jakiś czas zabaweczkę. No proszę, jak pięknie. Zaraz tylko ustawimy, żeby było dobrze widać. No i zapraszamy na live'a, bo już film będzie długi. Dziękujemy, życzymy miłej nocy. Choć może jak się coś jeszcze wydarzy, to jeszcze nagram. Słuchajcie, a jednak jeszcze ujęcie, gdyż kociaki po prostu się rozszalały w tym nowym tunelu. To jest niesamowite, mają tyle zabawek, a rzuciły się na nowość i szaleją, ganiają, skaczą, cały tunel chodzi. Po prostu. Cały tunel tylko chodzi. O, proszę, tam się napadają. On jest bardzo fajny, kotki go lubią. W Zooplusie kupiony jakby co. Jakby co, to prosimy o zakupy przez link, który jest przy piętym poście. Bardzo prosimy. No, takie słoneczka kochane. Takie kochane słoneczka. <laughs> Także to jest super po prostu zabaweczka, przynajmniej na jakiś czas. Mamusia się zabrała za jedzenie, także nie muszę się martwić. Po prostu tamto, coś jej nie pasowało. Ależ one mają energię. Ale muszę powiedzieć, że ja też dzisiaj cały dzień na wysokiej energii. <laughs> Piękne. Dobrze, to życzę miłych wrażeń na live'ie. Pa. No a na koniec już taki najostatniejszy koniec, koniec końców. Cudowna zabawa Malinki ze swoimi dziećmi. Tak jak pisały dziewczyny, 5 kociaków w kocim pokoju. Warto zobaczyć, bo scenki są boskie. No i przy okazji nieśmiało wspominam, że Malinka również szuka domu.
To jest bardzo kochana, spokojna kiciunia, która jest bardzo łagodna i miła. Może ktoś nie ma kotka i chciałby mieć taką spokojniejszą kicię. No to wtedy ona jest bardzo dobra. Dlatego jeszcze nie wiem, jak zachowa się z innymi zwierzętami, z innymi kotami, no bo z pieskiem na pewno się dogada. Miłego oglądania, bo to jest coś pięknego. Buziaki.